Anthony Taylor poprowadzi spotkanie pomiędzy Liverpoolem a Manchesterem City. Ja nie wiem, jak to jest. Czy każde ważne spotkanie w Premier League musi sędziować albo Anthony Taylor, albo Michael Oliver? Naprawdę nie ma lepszych sędziów? Znaczy, no dobra, ja wiem, że według jakiegoś tam plebiscytu zarówno jeden, jak i drugi znaleźli się tam w najlepszej dziesiątce. Nie mam pojęcia jak, ale znaleźli się, nawet był o tym film na moim profilu. Znaczy, serio, szkoda trochę gadać, ale jeszcze można zaznaczyć fakt, że Anthony Taylor urodził się w Manchesterze, co prawda jest on raczej kibicem United niż City, ale dalej. I tutaj wchodzi taki fajny pomysł. Można by powymieniać sędziów pomiędzy ligami i wtedy nie byłoby tylu sporów sędziowskich. Znaczy, dobra, ja wiem, byłoby to bardzo ciężkie w realizacji, w szczególności, że no wiadomo, na przykład w Hiszpanii sędziują głównie Hiszpanie, w Anglii głównie Anglicy, w Niemczech głównie Niemcy. Ale gdyby ten pomysł doszedł jakimś cudem do skutku i na przykład w Premier League sędziowaliby Niemcy, w La Lidze na przykład sędziowie z Włoch, no nie wiem, <laughs> no i wtedy na przykład do Niemiec by polecieli ci z Hiszpanii i tak dalej, i tak dalej, no to byłoby według mnie mniej kontrowersji, mniej podważania decyzji sędziowskich, no bo nie byłoby powiązań między klubami. Może w tych najlepszych ligach podwyższyłby się poziom, bo wiadomo, jak to jest. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie, a jeżeli się spodobało i chcielibyście obejrzeć więcej tego typu kontentu, to zaobserwujcie.